Siema, z tej strony Wojtlos. No i e, witajcie w nowym, nowym, nowej serii, w której będziemy sobie tutaj y, omawiali nowy, nowe edycje serwerów y, hardcore, chociaż według mnie to są pseudo serwery hardcore, jak już y, niektórzy mogą wiedzieć. No i co? Jeżeli ktoś już ma taką y, serię, to z wielką chęcią y, będę chciał zobaczyć y, link do kanału, ponieważ, no, nie wiem, wymyśliłem to sobie tak na szybko i myślę, a zrobię to, więc czemu by nie. Mm, no i w sumie to tyle. Jeszcze pod koniec y, mała ciekawostka, znaczy mała ciekawostka, małe, mała spekulacja. Do zobaczenia pod koniec, na, pod koniec. M C H C dziewiętnasta edycja. Pierwsza nie, nie, nie do otrzymana obietnica, który, która jest napisana gołym okiem i nie trzeba być y, wielkim prawnikiem, by to zauważyć. Y, pisze całkowity brak koksów. Z tego co pamiętam, koksy były dostępne. Całkowity brak koksów to znaczy, że nie masz w ogóle. Jest zablokowany crafting, one w ogóle nie istnieją, nie ma ich na tej edycji. Były. Kłamstwo. No nieźle. Oczywiście na M C H C powstała nowa komenda ym, wykrzyknik help i dwa wykrzykniki help. Y, tylko dla osób z gildii. Po jej wpisaniu na czacie gildyjnym pojawiają się nasze obecne kordy. Mm, Glowstone w Netherze regenerował się co dwa dni. Ważność gildii y, po założeniu to siedem dni, opłacone płacenie jej dodatkowe siedem dni. Poprawki, optam, optymalizację, no i jakieś pierdoły. Tutaj zaczyna się cała zabawa. Będzie to połączenie trzech wersji, jeden pięć, jeden siedem, jeden osiem. Cały gameplay bazuje na jeden siedem, oczywiście. Lecz będzie to edycja na poty z jeden pięć dwa. No i jakby to określić, pot z jeden pięć dwa nie było. Były poty z jeden siedem dwa. Yy, tak, to jest kolejne kłamstwo. Yy, znaczy, dla, dlaczego tak uważam? Yy, dlaczego Strange był zablokowany? Chociażby, jeżeli poty były w jeden pięć dwa, to Strange był normalny, który nie zabijał na trzy hity, jak miałeś tego seta i tak dalej. Dlaczego nie było Strange'a? Nie wiem.
No i w dodatku wprowadzenie jeden osiem ma na celu w stu procentach wyeliminowanie wszystkich martwych chunków. Mała spekulacja pod koniec. No, coraz częściej zostają wrzucone jakieś obrazki w, lub jakieś posty na mm, serwerze hardcore, czyli serwerze hardcore z K K F-a oczywiście. No i jakieś osiem godzin temu zostało wrzucone właśnie takie logo, czyli prawdopodobnie będzie, będzie serwer na jeden dziewięć, jeżeli będzie oczywiście, bo może to być oczywiście troll. Dlatego mówię, że to jest spekulacja, nic nie jest pewne, ale miejmy nadzieję, że wróci i to z hukiem, i to jako prawdziwy hardcore. A ja ocenię prędzej czy później tę edycję. Do zobaczenia.